Dzień dobry, pozdrawiamy Was z Graz w Austrii.
Czyli drugiego miasta w Austrii. Zobaczcie, co możecie tutaj robić.
Drugiego największego miasta. Jest to największe miasto o, o, o liczbie ludności około. <laughs>
Mieszka tutaj około trzystu tysięcy ludzi. I nie wiem, po co wam ta informacja, ale pokażemy wam dosyć dużo ciekawych miejsc.
Dzień dobry, jesteśmy właśnie w mieście Graz w Austrii.
Pokażemy wam, co można ciekawego robić w tym drugim największym mieście w Austrii.
I dodajmy, że jest to stolica Styrii.
Czyli jeżeli wpadacie na przykład tutaj na narty, warto też podjechać na kilka dni do Graz. A czemu? Zobaczcie sami. Warto zajrzeć do Muzeum dla Dzieci Frida and Fred. Nie jest to zdecydowanie typowe muzeum, jest to przestrzeń na dwóch poziomach do poznawania otaczającego nas świata. Najbardziej charakterystycznym miejscem w Graz jest Schlossberg, czyli wzgórze zamkowe z charakterystyczną wieżą zegarową. Na górę prowadzi ścieżka, schody, a jest ich aż dwieście sześćdziesiąt. Można pojechać też tam specjalną przeszkloną windą albo, y, kolejką funikularem. Na uwagę zasługuje też bajkowy pociąg, który prowadzi wydrążonymi w skale tunelami poprzez różne scenki i aranżacje z bajek. I wbrew pozorom nie jest to atrakcja tylko dla dzieci, bo sam przejazd takimi tunelami pod tą niezwykłą górą jest bardzo ciekawy. Altstadt, czyli Stare Miasto, to stara i przepiękna część Graz. Możecie tam spacerować wąskimi uliczkami, podziwiać kolorowe fasady zabytkowych budynków. Zresztą warto dodać, że ta część miasta została wpisana na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Center of Science Activities to kolejne miejsce, gdzie przez doświadczenia, warsztaty i angażujące stanowiska dzieci, ale nie tylko dzieci, mogą nauczyć się o otaczającym nas świecie. Polecamy Wam też charakterystyczny budynek, czyli Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Budynek powstał w dwa tysiące trzecim roku, kiedy to miasto otrzymało tytuł Europejskiej Stolicy Kultury. Polecamy wejść zobaczyć futurystyczną sztukę nowoczesną.
Na koniec polecamy Wam Flip Lab, szczególnie jeżeli przed Wami dalsza droga. Flip Lab to olbrzymi park trampolin i dmuchańców składający się z dwóch części. Na parterze znajdziecie ponad dziewięćdziesiąt trampolin dla dzieci i dorosłych, w których można również grać piłkę, skakać z wysokości, spróbować swoich sił w grach komputerowych, a na pierwszym piętrze znajdziecie olbrzymią przestrzeń z dmuchańcami, ze zjeżdżalniami, tunelami, torami przeszkód, ściankami wspinaczkowymi, jak również wydzieloną bezpieczniejszą strefą dla maluszków.